Cześć kochany YouTube, Maciej Kulhawik z tej strony, z kanału Maciej Kulhawik, autor vloga w czerwonych butach, który dokumentuje moją ścieżkę od bycia nikim do stania się legendarnym performerem. Na razie jestem nikim, ale ciężko zostać legendarnym performerem bez dbania o siebie, bez samodyscypliny, także idę się trochę posamodyscyplinować, idę trochę podbać o siebie, czyli idę biegać na y, szybkie pięć kilometrów. Późno już, bo <laughs> pierwsza przed chwilą wybiła, ale musiałem się wyspać. E, dzisiaj po tej wczorajszej nieprzespanej nocy, po wczorajszym ciężkim dniu, to dzisiaj jest ten dzień, żeby się wyspać, bo jutro też za bardzo nie będzie okazji, bo lecimy do Gruzji o szóstej chyba. E, no, więc teraz idę zmęczyć swoje ciało, później pyszne, zdrowe śniadanko i, i będę musiał popracować trochę w Starbucksie. Dobra, lecę. Ile kilometrów i jaki będzie czas, powiem wam za raz. Jestem. Jestem, jestem w domu, nawet nie wiem ile przebiegłem. Zaraz wam powiem. O! osiem kilometrów przebiegłem. osiem kilometrów zabiegłem na halę targową. Po pyszne mięsko, pyszna warzywka i gotuję śniadanko. O! A kto do nas odwiedził dzisiaj na vlogu, na, na śniadanku?
Niespodziewany gość.
Cześć. Co będzie na śniadanie dzisiaj?
Yy, boczek, cebula, marcheweczka, wszystko z przyprawą śródziemnomorską, tak?
I jajko.
I jajko.
Smacznego.
Dzięki. Znowu, przecież wczoraj w odcinku też jest jak jem. <laughs> Cały czas jest jak jem.
Bo ty nic nie robisz, tylko...
Tylko jem. Super.
To żeby twoja mama widziała, że jesteś dobrze karmiona tutaj.
Moja mama przecież nie ogląda.
Jak to?
No co ty, po co?
Jestem na wizji?
Jesteś.
Pani redaktor? Kawa na wynos jest. Natalia na wynos jest. I idziemy popracować chwilę do Starbucksa, bo jutro wyjeżdżamy do Gruzji. Pięcio-czteroosobową ekipą, ale tylko trzy osoby będą mogły być e, na filmie w tej ekipie. Jedna niestety musi e, zostać anonimowa. E, idziemy, no, chwilę tam popracować, e, prawda, przed wyjazdem i zaplanować traskę. I jak, Natala? Wszystko ustalone?
Wszystko.
Gdzie lecisz jutro?
Do Gruzji lecę! Daleko, daleko, daleko.
A co będzie później?
Później? No co, no będzie Gruzja, będziemy jeść, zwiedzać.
Co robisz na obiad, Natalka? Ty nic tylko i jesz na tych vlogach.
I nawet nic nie robię, no zobacz.
Mów, co jest na obiad.
Pomidor.
No dobra, ale co jest głównym składnikiem?
To jest polędwiczki, ciele taka.
Karkówka. Karkówka z byczka małego, tylko kurde nie wiedziałem, jak ją przyrządzić, bo, bo kawał duży kości był i musiałem wywalić ten kość. E, trochę tam mięsa też zostało, więc smutno mi było, że zapłaciłem za tą kość, a kości nie zjem. No ale wygląda to w ten sposób. A czy jest pyszne, to powie nam Natalia.
No, mięso, nie? Nie jest jakieś super dobre, ale nie jest też niedobre. Trochę gumowe. Ale zdrowe. Już. <laughs> Teraz ty. No i co?
Pyszne. Trochę gumowe. Mięso, nie? Mm. Nie jest jakieś pyszne, ale zdrowe. Pyszny, zdrowy obiad?
Mm.
Jeszcze raz, do powtórzenia.
<laughs> Jezu, jaki był dobry, no. <laughs> Tak.
Pyszny.
Pyszny, Jezu. <laughs> Tak miałam powiedzieć. Nie. Pyszny. Pyszny?
Jeszcze raz.
Pyszny.
No i bum. Bum. Dzień dobry, kochani, w tym wieczornym update'cie. Byliśmy jeszcze się przejść e, z Natalką, zrobić kółko po Wrocławiu. E, do Galerii Wrocławia. Tam walnęliśmy po podwójnym szocie imbirowym, także mordy nam wykręciło fest. I jestem z powrotem. O. Dziękuję. I jestem z powrotem w domu. Szybko składam zaraz filmik z dzisiaj. Pakuję się do Gruzji. I jutro lecimy. Musimy wstać o, o, o trzeciej, e, o trzeciej rano. Jest dwudziesta druga. Myślę, że tam będę leżał w łóżku koło północy. Trzy godziny poleżę. Czy uda mi się zasnąć? Nie wiem. I o trzeciej wstajemy. Idziemy na samolot. Kurde. No, leci nas dobra czteroosobowa ekipa. Z czego... Aha, chyba dwóch osób nie będę mógł powiedzieć. Tam jeden sobie nie życzy, żeby jego twarzy pokazywać, drugi sobie nie życzy, żeby w ogóle było wiadomo, że jest gdziekolwiek e, za granicą. A więc my z Natalką zrobimy te vlogi z Gruzji. Czy tam w ogóle będzie internet? Nie wiem. Czy tam jest prąd? Nie wiem. Prąd raczej jest pewnie tak, ale czy tam będzie internet w tych miejscach, w których będziemy spali? Nie wiem. Czy będzie mi się udawało wrzucać te filmy codziennie? Nie wiem, ale będę nad tym pracował, żeby codziennie wrzucać je. Szybciutko składam, zbieram rzeczy i idę spać. Dobranoc, kochani. Do zobaczenia. Cześć!